Już jesień. Liście opadły z drzew. Nagie konary rysują granatowo-sine niebo. Kolorowy dywan z liści zamiata wiatr. Ziemię spowiła mgła, jakby kurtyną przykrywając wszelkie inwestycje, które przed nadejściem zimy zostały zakończone. A wśród nich nowy wizerunek zyskały kolejne ulice Strzegomia, Koszarowa i Szarych Szeregów. Dzięki przebudowie ulicy Koszarowej skomunikowana została Aleja Wojska Polskiego z ulicą Armii Krajowej. Długość zmodernizowanej drogi wynosi prawie pół kilometra. Koszt inwestycji to ponad sześćset tysięcy złotych. Mimo licznych przeszkód i zmian firm wykonujących poszczególne zadania, inwestycja na ulicy Szarych Szeregów została ukończona. Nowa kanalizacja sanitarna, deszczowa i wreszcie długo oczekiwana nawierzchnia asfaltowa, chodniki i ścieżka rowerowa, nowe oświetlenie i nasadzenia to efekt przebudowy ulicy, będącej jedną z najtrudniejszych inwestycji minionego roku. Na wykonanie tego zadania gmina pozyskała środki finansowe ze źródeł zewnętrznych w wysokości pięćdziesięciu procent całej wartości. W tym na kanalizację sanitarną gmina otrzymała dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości ponad trzystu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Tenże fundusz udzielił pożyczki w wysokości siedmiuset trzydziestu dziewięciu tysięcy. Na przebudowę drogi uzyskano dofinansowanie w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych w kwocie prawie dwustu tysięcy złotych. Przy przelotowych ulicach miasta trwa proces budowy zatok autobusowych. Na prośbę mieszkańców zbudowano kolejną przy Lidlu, która ułatwi przemieszczanie się mieszkańców z okolicznych osiedli do centrum. Na to wydarzenie niepełnosprawni gminy Strzegom czekali wiele lat. W grudniu bieżącego roku nastąpiło otwarcie warsztatu terapii zajęciowej. Na potrzeby warsztatu zostało przeznaczonych i wyposażonych jedenaście pomieszczeń w budynku Zespołu Szkół Specjalnych w Strzegomiu. Uczestnikami będą osoby niepełnosprawne z miasta i okolicznych wiosek. Warsztat terapii zajęciowej przy Alei Wojska Polskiego szesnaście został utworzony przez gminę Strzegom na podstawie umowy z powiatem świdnickim. Całkowity koszt zadania wyniósł około sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych, z czego powiat pozyskał z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych kwotę czterystu trzynastu tysięcy złotych, natomiast gmina Strzegom ze swojego budżetu przeznaczyła ponad dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy.
Zadbano także o najmłodszych. Kolorowe, atrakcyjne urządzenia znajdują się już na placach zabaw w Stanowicach, Kostrzy, Jaroszowie i przy szkole podstawowej numer cztery w Strzegomiu. Na budowę szkolnych placów zabaw gmina Strzegom pozyskała środki finansowe w wysokości trzystu trzech tysięcy złotych z Ministerstwa Edukacji Narodowej w ramach programu rządowego Radosna Szkoła. Drugie tyle, czyli pięćdziesiąt procent całości zadania, gmina Strzegom dołożyła z własnych środków budżetowych. Jesienią powstał również plac zabaw przy ulicy Polnej w Strzegomiu. Wiele się dzieje w zakresie budownictwa mieszkaniowego. Cieszą oczy wyrastające z chaszczy domy przy ulicy Krótkiej w Strzegomiu. Zakończono właśnie budowę pierwszego budynku i obecnie trwają tam prace wykończeniowe. Z sukcesem wykonano trudne, wieloletnie zadanie – budowę kanalizacji sanitarnej na terenach wiejskich gminy Strzegom, budowę przyłączy i odtwarzanie nawierzchni drogowej, które sfinalizowano dzięki staraniom władz samorządowych gminy Strzegom oraz przedsiębiorczości wodociągów i kanalizacji. Zakończono proces odtwarzania nawierzchni drogowych przy ulicy Kolonijnej, Szkolnej i Kościuszkowców w Rogoźnicy. Zakres rzeczowy prac w ramach zadania budowa kanalizacji sanitarnej we wsi Rogoźnica został wykonany w stu procentach. Wybudowano prawie dziewięć i pół kilometra sieci kanalizacyjnej. Zamontowano i uruchomiono cztery przepompownie ścieków, dzięki czemu mieszkańcy Rogoźnicy mogą w pełni korzystać z nowo wybudowanej infrastruktury. Zakończono pracę w ramach projektu budowa kanalizacji sanitarnej we wsiach Wieśnica i Żółkiewka. Odtworzono nawierzchnię dróg w Żółkiewce i w Wieśnicy. W tej ostatniej zagospodarowano i uporządkowano teren przepompowni. Równie dynamicznie postępują prace związane z budową podłączeń. W miejscowościach Goczałków, Wieśnica, Tomkowice, Granica, Modlęcin i Jaroszów zakończono pracę w ostatnich dniach października. W Kostrzy, Rogoźnicy, Żelazowie, Żółkiewce, Goczałkowie oraz Goczałkowie Górnym zakończono podłączenia pod koniec listopada. Łącznie w ramach tego projektu do kanalizacji sanitarnej podłączono pięćset dziewięćdziesiąt budynków mieszkalnych i użyteczności publicznej. Podłączenia do nowo wybudowanej kanalizacji sanitarnej za odpłatnością dziesięć procent ze strony mieszkańców było możliwe dzięki pozyskaniu przez gminę środków z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w wysokości czterdziestu pięciu procent oraz dofinansowaniu ze środków finansowych gminy Strzegom w wysokości czterdziestu pięciu procent. Samorząd gminy Strzegom sukcesywnie inwestuje na terenach wiejskich, pozyskując środki finansowe ze źródeł zewnętrznych. Celem tych działań jest zmiana wizerunku gminnej wsi i poprawa warunków życia mieszkańców. Hala sportowa w Goczałkowie jest już gotowa do użytku. W styczniu nastąpi rozliczenie finansowe inwestycji i dotacji z Ministerstwa Sportu w wysokości około miliona złotych. Koszt budowy sali to około trzy i pół miliona.
Świetlice wiejskie w Stanowicach i Tomkowicach są przykładami wyremontowanych świetlic ze środków unijnych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Pewne prace się pokończyły, a inne zaczęły. Rozpoczął się remont świetlicy wiejskiej w Rusku. Koszt inwestycji zamknie się w kwocie prawie pięciuset tysięcy złotych. Dobrze układa się współpraca z powiatem świdnickim w realizacji kolejnych inwestycji drogowych. Przykładem jest remont drogi powiatowej we wsi Modlęcin. Wartość robót wyniosła ponad dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Długość przebudowanego odcinka drogi to pięćset metrów. Gmina Strzegom udzieliła powiatowi świdnickiemu pomoc finansową w formie dotacji celowej w wysokości dwudziestu procent kosztów zadania, to jest czterdzieści osiem tysięcy złotych. Nową nawierzchnię asfaltową zyskała kolejna droga powiatowa o długości około półtora kilometra i szerokości cztery i pół metra łącząca Modlęcin z drogą krajową numer pięć. Koszt jej wykonania wynosi ponad trzysta tysięcy złotych i w całości został pokryty przez powiat świdnicki. Dzięki staraniom Starostwa Powiatowego w Świdnicy i koordynacji działań przez Służbę Drogową Powiatu Świdnickiego, Gminę Strzegom i Gminną Spółkę Wodną Strzegom został odremontowany rów przy drodze powiatowej, przepust pod drogą gminną i udrożniony rów Skarbu Państwa odbierający wody burzowe i melioracyjne z wielu posesji w Olszanach. Ku radości mieszkańców Grochotowa zakończył się remont drogi wojewódzkiej trzysta siedemdziesiąt cztery w gminie Strzegom. Koszt przedsięwzięcia wyniósł trzy miliony sześćset tysięcy złotych. Pracowita jesień w gminie Strzegom daje gwarancję odpoczynku w zimie.